Dzień tęczy. To piękne zjawisko optyczne i meteorologiczne. Po prostu zasługuje na własne święto i obchodzimy je trzeciego kwietnia. Tego dnia warto modlić się o deszcz, bo wtedy istnieje duże prawdopodobieństwo, że uda nam się uwiecznić na niebie tęczę. Oto kilka pięknych zdjęć. Co to jest tęcza? Tęcza to zjawisko optyczne i meteorologiczne widoczne na niebie w postaci wielobarwnego łuku. Powstaje w wyniku rozszczepienia światła słonecznego, które dostając się do atmosfery, napotyka na swojej drodze kroplę wody i przez nią przechodzi. Efektem tego zjawiska jest rozkład światła białego na wielobarwne widmo. Jakie są kolory tęczy? Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, granatowy i fioletowy. A oto kilka pomysłów na prace plastyczne i nie tylko, które możecie wykonać akurat w ten dzień. Tęcza malowana suchymi pastelami, tęcza ze słodkich cukierków Skittles oraz inne pomysły.